Astra G T C Turbo! Tego się nie da opisać słowami, trzeba po prostu spróbować. Szybko, to jest sto siedemdziesiąt, kurwa, nie whamuje, nie whamuje.
Coś dla siebie i pojechać szybciej niż ostatnio, to na pewno, nie?
Jest! Jest! Omet!
No.
Dobra, idziemy się napić wody.
I deska, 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 do deski, do deski, trzy i but. sto dziewięćdziesiąt jedziemy!
Gadaj, kurwa.
sto dwieście!
Nie, bo się zesram ze strachu.
No.
Tam, to, to nie jest jeden osiem.
Dobrze się czuję? I S M sto czterdzieści koni, ganialiśmy, yy, co, co ganialiśmy?
Wszystko goniliśmy.
No tam tak jarają, no.
Czuć, że jest taki miękki, nie?
Pływa, ale za to ja...
<laughs>
He is smiling now.
He's happy.
Really?
<laughs>
<laughs>
Takim stateczkiem sobie płyniemy, nie?
Tak, tapczan, tapczan taki.
<laughs>
To ja może też dam słabą mapę.